Witam Państwa wieczorową porą, w przeddzień, przedwieczór zawodów w Lesznie, yy, jest dziewiętnasta piętnaście. Właśnie skończyłem już wszystko z przygotowaniem motocykla, zaraz się pakuję do samochodu, żeby jutro już wszystko mieć zrobione. Yy, tylko wsiąść do auta i jechać. Yy, dzisiaj jeszcze oponę zmieniałem na drugim kole, bo wczoraj zapomniałem, musiałem dzisiaj się wracać. Wszystko gotowe. Miejmy nadzieję, że dobrze zrobione, bo czasami wychodzi różnie z tym. Ale jutro zawod w Lesznie. Zobaczymy się już w trasie. Zapraszam do oglądania dalej z zimnego wieczoru i zimnego garażu. Zapraszam do oglądania. A jeszcze dodam e, moją dzisiejszą rozkminę a propos tych zawodów, e, bo to już będą ostatnie zawody w sezonie. W ogóle moim pierwszym sezonie e, w żużlu amatorskim. E, pod, no, na początku tego roku w ogóle uczyłem się jeździć. E, w czerwcu wystartowałem na swoich pierwszych zawodach w Zielonej Górze. Mam jeszcze z tego filmiki, kiedyś wrzucę, e, gdzie w ogóle no, tam po prostu dojeżdżałem <laughs> do mety. E, no i co przed zawodami, to przed zawodami chcę wypaść jak najlepiej, ale co tam, jakie by miejsce nie zajął, to i tak będę zadowolony z tego, że udało się taki sezon przejechać. E, już ma, mam plan na następny sezon i w ogóle to jest coś niesamowitego, że y, mogę trenować ten sport, który zawsze chciałem, i życzę Wam wszystkim tego samego, żebyście robili to, co zawsze chcieliście, bo naprawdę wtedy jest no, coś pięknego. Każdemu, kto to ogląda i nie ogląda, naprawdę tego życzę. Taka rozkmina wieczorna. E, naprawdę, co tam by, ile bym punktów tam nie zdobył i tak dalej, to i tak będę się czuł bardzo dobrze. E, bo chociaż nie wygrałem żadnych zawodów w tym sezonie, jeszcze, <laughs> bo nie wiadomo jak będzie na tych, e, to naprawdę no to jest no, to coś pięknego, że można można robić rzecz, którą no już się kiedyś myślało, że może się nie będzie w ogóle robiło, Także naprawdę wszystkim tego życzę. Już zapraszam do oglądania. Następny kadr będzie w trasie bez już wieczornych <laughs> rozkmin. Eee, więc co? Zapraszam. Witamy z trasy na S pięć. Eee, jedziemy już do Leszna, jesteśmy gdzieś tak w połowie drogi. Jest coś około pół do trzeciej. Eee, nowa pora zawodów, bo taka późna, jeszcze tego nie było. Trochę nerwów jest, bo zawsze to już o tej porze to już zawody trwały, a tak trzeba trochę jeszcze te emocje trzymać. Eee, ostatnie zawody już w tym roku. Bardzo jestem zmobilizowany, <laughs> żeby było dobrze, żeby nakręcać gaz już na starcie w końcu, bo na treningach już było obiecująco. Więc y, plan dzisiaj taki, żeby się z tym uporać. Eee, no i co, bardzo jestem szczęśliwy, że mogłem ten sezon pojechać. Dzisiaj te ostatnie zawody, tak jak wspomniałem, oby jeszcze sobie wyżej postawić nimi poprzeczkę niż mam do tej pory. Eee, żeby na zimę w dobrych humorach być i wyczekiwać nowego sezonu w dobrym nastawieniu. Eee, na razie w samochodzie jest ciepło, na dworze trochę mniej. Zobaczymy, jak to będzie się jeździło, jak będzie już ta wieczorowa pora i tak będzie trochę zimniej. W Lesznie będę pierwszy raz jeździł, jeszcze tam nie jeździłem, w ogóle drugi raz w życiu będę na tym stadionie. Raz byłem gdzieś w dwa tysiące siedemnastym na finale drużynowego Pucharu Świata. Chyba to był dwa tysiące siedemnasty, aczkolwiek nie wiem dokładnie. No w tym roku co był wtedy finał e, drużynowy, e, drużynowego Pucharu Świata w Lesznie. Byłem na tym finale. E, podobało mi się wtedy w Lesznie, bardzo ładny stadion był, fajna atmosfera. Pamiętam, że wtedy chyba każdy zawodnik polski miał komplet, chyba tylko Patryk Dudek tam miał jedną dwójkę. Coś takiego. Ale fajny był bieg Piotra Pawlickiego z tych zawodów, na YouTubie był. Yy, to był chyba tak dwudziesty drugi albo czwarty bieg zawodów, coś takiego, nie pamiętam już dokładnie, ale fajnie tam, fajne było tam ściganie, nie? Eee, widzimy się już na stadionie Alfreda Smoczyka. Do zobaczenia.
Witamy ze stadionu Alfreda Smoczyka.
Cześć!
E, trochę już zimniej. O siedemnastej jest próba toru, jest gdzieś przed szesnastą. E, tor nawet fajny, jak wspomniałem, tutaj jeszcze nie jeździłem, także debiucik na tym torze ekstraligowym następnym. E, mały, jak zawsze każdy tor w telewizji <laughs> wydawał się większy. To jeszcze wieżyczkę pokażę. Ekstra. A kiedyś, jak tutaj byłem na zawodach, to siedziałem o gdzieś tu, gdzie jest E albo L. Dokładnie nie pamiętam. Jedzie ciężarówka, także już schodzimy stąd. A tak to jest spoko. Myślę, że będzie dobrze. Fajne. Krótki dojazd. W miarę. Także myślę, że nie będę się bał z nakręcaniem gazu.
Trochę zimno.
I tyle. Do zobaczenia później.
Witam już po zawodach, już w Poznaniu. Muszę nagrywać z ręki, bo nie wiem, gdzie jest statyw. Telefon mi się generalnie rozładował. Eee, od razu na początku, także biegi wszystkie także na, nagrywała moja narzeczona kamerką. I wygrałem swoje pierwsze zawody w życiu. Fenomenalnie się czuję. W ogóle każdemu polecam ten, ten stan. <laughs> Co, coś pięknego. E, no No, cały sezon trenowałem ciężko. E, w domu mnie nie było często, <laughs> często, gęsto, e, ale się opłaciło. Nie wiem, co tu warto mówić, bo nie mam po prostu już słów. Dziękuję każdemu, kto mi coś, cokolwiek podpowiedział w tym sezonie. Dziękuję za silnik dobry, za te podpowiedzi, za wszystko. Bo kamerzystka i pucharek. Dostałem jeszcze odkrycie turnieju, aczkolwiek gdzieś go mam z tyłu, także będzie potem pokazany gdzieś tam na zdjęciach. E, koniec sezonu startowego, zostały tylko treningi, z których będą oczywiście vlogi. W ogóle zamówiłem mikrofon, będzie mnie lepiej słychać już. Statyw jeszcze jeden. Rozwijam się, tak jak w sporcie, tak i w tym. Chciałbym się też rozwijać. I co?
Rozwijamy się.
Rozwijamy. Każdemu dziękuję, z którym tam startowałem pod taśmy, w każdych zawodach i na treningach.
Kibicom też.
Kibicom w ogóle dziękuję. Mojemu fanklubowi dwuosobowemu bardzo. No i spełniajcie marzenia i niech wszyscy inni was całują w dupę. Taka dzisiejsza moja rozkmina. Wczoraj była inna, dzisiaj jest taka. Oddychaj, żyj, spełniaj marzenia. Do zobaczenia.
Pa!